Hala produkcyjna to miejsce, gdzie w jednym momencie dzieje się bardzo dużo i często dzieje się to w niezbyt sprzyjających warunkach. Niskie lub wysokie temperatury, duże zapylenie, czy na przykład konieczność mycia hali po zmianach produkcyjnych. To wszystko powoduje, że nie zawsze jesteśmy w stanie zastosować tam normalny komputer, taki jak w biurze, czy nawet jego mniejszą wersję w formie netbooka. Dlatego stosuje się w takich sytuacjach specjalne panele czy monitory, które albo są chronione przez skrzynki lub same w sobie są odporne na czynniki zewnętrzne, takie jak wilgoć, pył czy wspomniana wcześniej temperatura. Dodatkową trudnością jest to, że w większości przypadków taki monitor jest uruchamiany na gnieździe produkcyjnym, gdzie pracuje wielu pracowników i wiele maszyn. Sam interfejs systemu E R P również musi być do tej formy dostosowany. Nie może być ta sama wersja, która działa w biurze. Musi być prosta, intuicyjna, często dotykowa, dawać możliwość szybkiej zmiany pracownika czy maszyny. Co jednak bardzo ważne, panel to nadal część i to bardzo ważna część systemu E R P. Dlatego nie powinno to być ani coś oderwanego, ani gdzieś bokiem integrowanego z systemem. Idealny układ to taki, jak panel to ta sama baza danych co system E R P, a wymiana informacji pomiędzy panelem i systemem E R P odbywa się online w trybie ciągłym. Dzięki temu informacje z produkcji są od razu widoczne w systemie E R P i możemy na przykład na bieżąco monitorować, jak zmienia się koszt wytworzenia wyrobu.